Cześć. Ścianynośne zakończone, zabezpieczone deskami, aby nie runęły przed wylaniem trzpieni i nadproży, poskręcane wkrętami, deskami, zamocowane do ziemi, palikami i tak dalej. Więc cóż, czas poczynić przygotowania, jeżeli chodzi o wylewanie betonu. Tak jak wspomniałem w poprzednim filmie, ja będę to wylewać ręcznie. I dziś mają dostarczyć mi 4 tony piasku plus 5 ton żwiru. Takiego miksa drobnego kamyka z trochę większym, żeby móc kręcić beton, taki jak być powinien, B25. O czym nie wspomniałem w zeszłym tygodniu, to to, że zamówiliśmy też dodatkowe 3 palety ytonga, znaczy dodatkowe 3 palety dwunastki na ściany działowe, z tego względu, że chciałbym postawić działówki jeszcze zanim wyleję strop i te wszystkie nadproża też. Raz z tego powodu najbardziej mi zależy na tej ściance tu, która będzie się łączyć z tym trzpieniem i będzie do tej ścianki, bo za nią będą schody. Dzięki tej ściance będę mógł na niej rozrysować dokładnie stopnie schodów i przymocować też szalunek, tak żeby to zrobić dobrze i łatwiej niż bujać się z tym w powietrzu. Kolejną rzeczą jest też wytarganie w końcu betoniarki, która stoi tam za altaną od zeszłego roku. Zamocowanie do niej silnika. No i cóż, powoli docinanie zbrojenia, strzemion, skręcenie tego, jakieś blaty i myślę, że powoli, pojedynczo, jeden za drugim będę to wylewać. Zobaczymy, jak mi pójdzie z tym pierwszym. Ten na pewno pójdzie jako pierwszy z tego względu, że te dwie ścianki po prostu nie podobają mi się stojąc tak luzem. Konieczne też będą jakieś stemple, to też muszę się za tym rozejrzeć. I cóż, działamy dalej, bez przerwy. Póki nie wyleję stropu w tym roku. Hej!
Ok, trzpienie i ich mocowanie do ścian. Więc ja znam dwie możliwości i jedną z nich jest wpuszczanie w ściany pręta zbrojeniowego i potem łączenie go tutaj z betonem lub na tak zwanego strzępia, czyli jeden bloczek wysuwamy, drugi chowamy i tak na zmianę, aż do szczytu, gdzie chcemy to wylewać. Tutaj widać troszeczkę mniejsze, ale to ja już murowałem z końcówek, że tak powiem, więc żeby nie docinać nowych bloczków i nie marnować ich więcej, to korzystałem z tego, co już uciąłem podczas murowania innych ścian i tak dalej. Ok, kolejną rzeczą jest zbrojenie. Mamy 4 pręty wypuszczone od samej ławy fundamentowej. Ja specjalnie je wypuściłem na tak wysoko i mają one po 56, no prawie 60 cm. Szczyt stropu jest 2,80, więc ja pręty, te dwunastki, dotnę sobie na 3 metry i kolejne są strzemiona. Strzemiona na łącznikach, strzemiona dajemy co 10 cm. Więc jeżeli ja mam tu łącznik 50, no to dam ich 5 co 10, a potem resztę co 20 cm do góry. Więc wyciągam szlifierę, idę po dwunastkę i dotnę sobie najpierw te 4 pręty, a potem przygotuję sobie strzemiona, jakiś drut wiązałkowy i zacznę to powoli skręcać. Go.
Strzemiona. Z tego co dobrze pamiętam, to chyba ta linia tutaj wyznaczała mi, na jaką długość mam docinać pręty, bo ja już te strzemiona wyginałem podczas gdy wylewałem te trzpienie na jesień. I chyba ten wkręt oznacza mi miejsce, w którym mam dociągnąć pręt i go zaginać. Więc spróbujmy się z tym, co tutaj jest, bo strzemiono w zależności od tego, jak szeroki macie mur. Mój ma 24 cm, więc minimalna otulina betonu na zbrojenie to jest, na te główne zbrojenie to jest tam 2,5-3 cm, więc powiedzmy, że 3. Więc z tych 24 musimy trochę ująć. Także jakbym kręcił strzemiona na 19-20 cm, to pręt znajdujący się w środku będzie między sobą jakieś 18, co da mi 21, 24, czyli 6 cm po 3 z każdej strony. I tak to mniej więcej muszę zrobić. Także najpierw się dotnę. 10 cm zakładki. I to chyba było na tej taśmie. Tak. W zbliżeniu 90 stopni. Teraz tak, zatem wkręt. Jak na pierwsze to nie jest źle. I co my tu mamy? 18, 18, 18. Super. Takie właśnie strzemiona muszę sobie zrobić. Do roboty.
Wczorajsza dostawa piasku i żwiru mnie trochę rozczarowała z tego względu, że piasek przyjechał wymieszany z ziemią i w zasadzie nie tylko jest w nim dużo gruzu. No cóż, zareklamowałem to. Tutaj też widać, że to jest ziemia. Na pierwszy rzut oka tego nie zauważyłem. Dopiero potem, jak obejrzałem nagranie i jak przyszedłem tu z łopatą i co łopatę odgarnę, to w środku jest ziemia, więc nie mogę użyć tego piasku do konstrukcji, tak? Więc jeszcze raz w zasadzie zareklamowałem to i nie będę tutaj robił jakichś rabanów i tak dalej, bo takie rzeczy mogą się zdarzyć. Ktoś po prostu koparką wcześniej tą samą łyżką ładował ziemię i nie zauważył prawdopodobnie tego, że na łyżce, znaczy w łyżce została ziemia i nabrał piasek i to wszystko władował w ciężarówkę, która po prostu tu przyjechała. Piasek zostanie dowieziony po weekendzie, więc ja mogę się zająć na razie innymi rzeczami. Mianowicie budowę zostawiam na chwilę w tym stanie, jakim jest. A ja miałem wyjechać sobie na spokojny weekend na Mazury, posiedzieć trochę z ojcem, pobyć trochę czasu w domu rodzinnym i miałem sobie dzisiaj na spokojnie pojechać, ale Volvo mnie rozczarowało. Przednia lampa przestała mi działać. Nie wiem, czy to żarówka, z tego względu, że wczoraj znalazłem wieczorem te kable, które już sobie związałem trytytką, były w tym kole od paska. Więc nie wiem, czy kable są poprzerywane, czy po prostu przepaliła się żarówka, ale śmieszne by było, żeby przepaliły się i postojówka, i mijania na raz. Więc czeka mnie teraz rozbiórka połowy przodu, bo żeby tą lampę wyjąć, muszę wyciągnąć zderzak. Zawsze coś, co nie? No trudno. Wyciągam narzędzia, biorę się za reparację Volvo.
No dobra, przepalona. Wczoraj problem był w tym, że lampa działała podczas gdy przekręcałem kluczyk, ale już jak odpalałem silnik, to niestety gasła. I nie wiem, co może być tego powodem. Nie chciałbym mieć tu problemów z elektroniką, chociaż no, auto ma już swoje lata. Jak widać, owijki na kable zaczynają się sypać. No ale dobra, zobaczmy, czy ta lampa będzie w ogóle działać teraz. Lampa działa. Wygląda na to, że to tylko żarówka. Szkoda, że nie mam postojówki, bo potem, żeby ją wymienić, to będę musiał znowu to rozkręcać. Całe szczęście wiem jak. <laughs> Okej. A jednak znalazłem jakąś starą postojówkę. Wrzucam, zobaczymy, czy będzie działać. Trochę pomarańczowa ta postojówka, ale na teraz wystarczy. Okej, mogę to wszystko składać. Poszło mi z tym w miarę szybko, ze względu na to, że ja już te lampy kiedyś wyciągałem, żeby zmienić to na polskie lampy, bo kiedyś były angielskie. Temu mi idzie tak w miarę szybko z tym. Poza tym już zmieniałem też zbiornik tutaj od spryskiwaczy. I tak już znam te auto na wylot, więc szkoda by mi było kupować coś innego, bo tu już wiem, co pracuje, a co nie. I jak to naprawić. Składam. Znalazłem taki kawałek peszla. Owinę te wszystkie kable tym i w miarę to będzie zabezpieczone.
Mam wrażenie, że przyczyną tego wszystkiego przepalenia tych żarówek było przegrzanie. Z tego względu, że to powinno trzymać się tutaj tego plastiku. Ale to się wyrobiło. Nie trzyma się już tego. I kabel ten po prostu spadł i zaczął ocierać o pasek. Więc muszę to złapać trytytkami tutaj do tego, żeby kable przypadkiem nie wpadły z powrotu na pasek. I będzie wszystko ok. Trytytki są sposobem na wszystko. Nie, nie podchodź pod to.
Do końca, tak? To twoja koncepcja, to kurde ścinasz albo nie. Wiesz, i zawsze można dokręcić i Mamy tą pełną czyli na dole. Dinka, uciekaj. Dina! Uciekaj stąd, no już. Uciekaj, idź do siebie. Ten odcinek jest trochę nietypowy. Wiem, że większość z Was ogląda ten kanał ze względu na to, że buduję nowy dom, ale Na tym kanale nie tylko będę się nad tym skupiał, bo kiedyś w końcu ten dom postawię i nie wiem, czy będę to kontynuować, czy nie, ale wiem też, że są ludzie zainteresowani i chętni do robienia różnych rzeczy w pojedynkę sami, tak jak ja, serwisowanie auta czy naprawy własnego domu rodzinnego. Dla mnie to są takie normalne rzeczy i jeżeli jest na to czas i miejsce, to po prostu to robimy. A że mam tutaj super dogodną sytuację i mam kanał, to stwierdziłem, że Volvo przyda się serwis, więc wymienię olej w skrzyni, olej w silniku i będę miał serwis gotowy i auto przygotowane na kolejny rok ciężkiej pracy na budowie. Więc wymieniam płyny ustrojowe i mogę zbierać się z powrotem na Opolszczyznę i kontynuować budowę domu w Amorfach. Tymczasem, hej!